Chciałbym dzisiaj mówić o dojrzałości. Też gdzieś tutaj w modlitwach się pojawił ten temat dojrzałości, ale zanim powiem o dojrzałości, to zadam takie pytanie. Jak wam się dzisiaj kojarzy dojrzałość? Gdybym rzucił takie wezwanie, bądź dojrzały, czy traktujecie to pozytywnie, czy raczej jakieś takie skojarzenia negatywne wam się kojarzą?
Jedno i drugie.
Jedno i drugie. Czasami jak patrzę na takich różnych prowadzących yy, różne telewizyjne programy, których za dużo nie oglądam, bo nie mam telewizora, ale czasami się zdarzy gdzieś u kogo być, kogoś być. No to są tacy pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatkowie, którzy ciągle w trampkach chodzą. Ja nie mówię, są sytuacje na to, żeby chodzić w trampkach, ale są też takie sytuacje, że może te trampki zdjąć i trochę poważnie nad swoim życiem się zastanowić. I trochę y, może być właśnie dziadkiem, y, a może kimś, na kim ktoś obok może polegać. Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną. Trochę żyjemy w takich czasach, kiedy ludzie nie chcą brać odpowiedzialności na siebie. Kiedy chcą przeciągać ten czas bez odpowiedzialności, bez zadań, bez dyscypliny, maksymalnie, najlepiej do czterdziechy albo i czterdziestu pięciu, a potem gdzieś czas na to, żeby się rozglądać za żoną, za mężem. Problem jest taki, że biologia jest biologią i ona nam podpowiada pewne rzeczy i pewnych rzeczy się nie da już w pewnym momencie rozpocząć. Także jakoś to tak jest, że jesteśmy wezwani do odpowiedzialności, do dojrzałości. I powiem tak, nasza kultura nam w tym nie pomaga dzisiaj. Nie pomaga nam. I tym bardziej myślę, Kościół musi, no wiecie, to myślę, że wszyscy wiemy, że Kościół musi być często kontrkulturowy. Mam nadzieję, że wiemy o tym, że musimy się przeciwstawiać pewnym trendom, nawet takim właśnie, można powiedzieć, z pozoru wyglądającym na neutralne, ale te nawet z pozoru wyglądające na neutralne trendy, one docelowo psują trochę ten porządek życia. One, one gdzieś nie, nie harmonizują z tym porządkiem, który między innymi przez naszą biologię Bóg wpisał w nasze życie. I myślę sobie, że właśnie Kościół powinien być tym miejscem, gdzie wzywamy do dojrzałości siebie, po pierwsze, ale i wszystkich, którzy nas słuchają, i wszystkich, którzy się nawracają, i wszystkich, którzy przychodzą. Jest na pewno jakaś pochwała dziecięctwa w Biblii, ale to nie jest pochwała wiecznego dziecięctwa w tym sensie, i zaraz zobaczycie, w tym sensie, że mamy ciągle być takimi rozkapryszonymi dziećmi, którzy przychodzą do Pana Boga i tylko i wyłącznie proszą o to, żeby dał. Jest miejsce również w Biblii na to, żeby stawać się dojrzałymi dziećmi, którym Bóg może zaufać i powierzyć to, co dla Niego cenne. Chciałbym, żebyśmy właśnie taką wizję dojrzałości, taką ambicję mieli. Co nie zawsze jest proste, bo pamiętam, jak ja się nawracałem na przykład, to nie miałem takich wzorców w swojej rodzinie. Pamiętam, jak miałem jakieś dwanaście, trzynaście, czternaście lat, to największą lękiem, jaki miałem, który mi towarzyszył, to był lęk, czy sobie poradzę z tym, czym sobie moi rodzice nie poradzili. Innymi słowy, czy będę mógł mieć rodzinę, czy będę mógł mieć żonę, czy będę mógł mieć y, dzieci i czy sobie poradzę z tymi wszystkimi zadaniami, z którymi oni sobie nie poradzili. I dzisiaj to też jest trudne wyzwanie, bo ludzie się nawracają, tak jak wiecie, z różnych y, sytuacji. Też trzeba takich młodych ludzi zachęcić do tego, żeby nie bali się tej odpowiedzialności z Bogiem brać na siebie, że można. Ja jestem dowodem na to, że można.
Że dzięki łasce Bożej można, można pewne rzeczy brać na siebie, pewne odpowiedzialności brać na siebie i Bóg daje łaskę do tego, żeby, żeby te zadania spełniać. A więc chciałbym was zachęcić do dojrzewania. I zacznijmy od takiego pierwszego miejsca dojrzałości w Biblii. To jest Księga Rodzaju, Pierwsza Mojżeszowa. Pierwsza Mojżeszowa, drugi rozdział, siedemnasty werset. Pierwsze miejsce dojrzałości, tak to bym nazwał. Od szesnastego wersetu przeczytam. Pierwsza Mojżeszowa, drugi rozdział, przeczytam od szesnastego wersetu. I dał Pan Bóg człowiekowi taki rozkaz. Z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. I wiemy, że później się pojawia drugie na pewno, yy, dlatego że później szatan przychodzi do pierwszych ludzi i w czwartym wersecie mówi do nich, na pewno nie umrzecie. Z jednej strony jest Boże, na pewno umrzesz, a z drugiej strony, no można powiedzieć, dzisiaj ten szatan różnie, przez różne, różnych narzędzi używa, ale on mówi, na pewno nie umrzecie. I ta Ewa, bez tego Adama, który gdzieś akurat w tym momencie ją pozostawił, musi, musi sobie z tym wyzwaniem poradzić, co nie było proste. Ale chciałbym zadać takie pytanie. W jakim sensie było to drzewo poznania dobra i zła? Czy Adam i Ewa mogli stać się inni tylko i wyłącznie przez to, że zgrzeszyli, nie będąc posłuszni Bożemu Słowu? Jak myślicie? A co by się wydarzyło w życiu Adama i Ewy, gdyby w momencie, kiedy szatan przychodzi, oparli się jemu? Coś by się wydarzyło? Staliby się inni jakoś? Zwróćcie uwagę, kiedy przychodzi pokusa, kiedy przychodzi próba, kiedy przychodzi lekcja, mamy zawsze dwie drogi, ale nie mamy wyboru, żeby stać się tacy sami. Nigdy nie będziemy tacy sami. Nigdy nie będziemy tacy sami. Zawsze, kiedy przychodzi od Boga taki moment próby, to albo pójdziemy w stronę dojrzałości, albo w stronę głupoty, albo w stronę grzechu, jakkolwiek to nie będziemy nazywać. Gdyby Adam i Ewa wybrali posłuszeństwo, staliby się dojrzalsi. Zgodzicie się ze mną? Czegoś nowego by się nauczyli. Nauczyliby się tego, jak się opierać pokusie. I myślę sobie, że to jest bardzo ciekawe miejsce, dlatego że popatrzcie na Pana Jezusa, od czego On rozpoczął swoją tą ziemską służbę. Kiedy kto go na, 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 na pustynię wywiódł? Duch go wywiódł na pustynię. Zwróćcie uwagę, Bóg chce dojrzałości. Bóg chce dojrzałości. W jaki sposób Chrystus miał dowieść tego, że faktycznie jest człowiekiem i faktycznie nadaje się na nowego Adama i faktycznie nadaje się na to, żeby być tym doskonałym wzorcem? W jaki sposób? Przez brak prób czy przez próby? Przez próby. Inaczej się nie da. Słuchajcie, inaczej się nie da. I naszym, naszym, powiedziałbym, chrześcijańskim naśladownictwem Chrystusa jest dojrzewanie. Jest dojrzewanie tak samo, jak dojrzewał Pan Jezus. Dojrzałość, ja bym powiedział tak, albo jeszcze inaczej, zacznę od tego. Człowiek od początku miał nie tylko być, ale się stawać.
Kiedyś takie zdanie usłyszałem, myślę, że ono jest prawdziwe, że my się stajemy. My się jacyś stajemy. Czasami ludziom się wydaje, że jak się nawróciłem, to już się stałem chrześcijaninem i z głowy. Odfajkowane, tak? Mogę od tego momentu zająć się własnymi sprawami. Już jestem w Bożej rodzinie i jest generalnie, już jakby zamrożona została ta rzeczywistość. Ale rzeczywistość rzadko kiedy bywa zamrażana. Oczywiście ja wierzę w to, że Pan Bóg nie pozostawi ludzi, którzy Mu ufają, ale się stajemy całe życie. Całe życie Bóg nas stawia przed różnymi wyborami. Czasami wybieramy mądrzej, czasami głupiej. Czasami musimy płacić cenę tych swoich wyborów, ale cały czas się stajemy. Uświęcenie jest procesem. Naśladowanie Jezusa Chrystusa jest procesem. Musi się gdzieś rozpocząć, ale kończy się dopiero wtedy, kiedy kończy się, można powiedzieć, całe nasze życie jest takim jednym wielkim zadaniem i to zadanie się kiedyś zakończy, ale dopóki ono się nie zakończy, stajemy się. Stajemy się jacyś. Stajemy się albo dojrzalsi, albo mądrzejsi, albo gorliwsi, albo wręcz odwrotnie. Zgodzicie się ze mną? I często nam się wydaje, że, że nie musimy, że gdzieś, że gdzieś to jest poza nami, ale nie jest. Popatrzmy na Ewangelię Łukasza, drugi rozdział, pięćdziesiąty drugi werset. Taki dziwny werset, werset, który czasami nas może w zakłopotanie wprawiać. I tak jak go czytamy, to tak szybciutko przez niego przechodzimy, żeby już wylądować bezpiecznie w trzecim rozdziale, w pierwszym wersecie, który rozumiemy. Co tu jest powiedziane? Drugi rozdział, pięćdziesiąty drugi werset o Panu Jezusie. Jezusowi zaś przybywało mądrości i wzrostu oraz łaski u Boga i u ludzi. Rozumiemy ten werset? Co się działo z Panem Jezusem? Jaki czasownik tu jest? Przybywało. Zgadzamy się, że taki werset, taki czasownik jest? Jest. Dobra. Czego przybywało Panu Jezusowi? Co tu jest powiedziane? Mądrości i wzrostu oraz łaski u Boga i u ludzi. Jak może doskonałemu, odwiecznemu Synowi Bożemu przybywać mądrości i wzrostu oraz łaski u Boga i u ludzi? Sobie myślimy, no, no jak to jest możliwe? Ale zwróćcie uwagę, Pan Jezus był nie tylko odwiecznym Synem Bożym, który wyglądał jak człowiek, ale stał się faktycznie człowiekiem. Zgodzicie się ze mną? Stał się człowiekiem czy nie? Stał się człowiekiem. Jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. A co to znaczy stać się człowiekiem? Stać się człowiekiem to oznacza właśnie dojrzewać, przechodzić kolejne etapy życia. Pan Jezus był doskonałym dzieckiem, ale będąc doskonałym dzieckiem nie był na niby dzieckiem, a tak naprawdę dorosłym. Nie, był doskonałym dzieckiem. A potem był doskonałym młodzieńcem. A potem był doskonałym takim już trochę starszym młodzieńcem. A potem stał się doskonałym mężczyzną i jako doskonały mężczyzna dokonał odkupienia wszystkich grzeszników. Ale jest dla nas wzorem. Jest dla nas wzorem właśnie w tym, żebyśmy każdy etap życia w odpowiedzialny sposób, z mądrością, ze wzrostem i z łaską u Boga i u ludzi starali się przejść. Zgodzicie się ze mną? Na tym polega nasze chrześcijańskie powołanie. Odpowiedzialności za siebie, ale również odpowiedzialności za otoczenie, odpowiedzialności za naszych bliskich, odpowiedzialności za zbór na dojrzewaniu. Chciałbym was do tego, do tego właśnie zachęcić. Na czym polegało kuszenie na pustyni? Popatrzcie, popatrzmy sobie.
Może właśnie w tym czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza. Przeczytam od trzeciego wersetu. I rzekł do niego diabeł, jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz kamieniowi temu, aby stał się chlebem. A Jezus mu odpowiedział, napisano, nie samym chlebem człowiek żyć będzie. Wyprowadził go na górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata w mgnieniu oka i rzekł do niego diabeł, dam ci tę całą władzę i chwałę ich, ponieważ została mi przekazana i daję ją komu chcę. Jeśli więc ty oddasz mi pokłon, cała ona twoja będzie. A odpowiadając Jezus rzekł mu, albowiem napisano, Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu będziesz służył. Ja powiedział tak, można różnie oczywiście interpretować ten fragment i w bardzo różny sposób to pokuszenie można interpretować, ale ja bym powiedział, że co tak naprawdę oferuje szatan Panu Jezusowi? Ja powiedział, realizację Bożego planu w diabelski sposób. Ma pewne zadanie Pan Jezus? Miał się stać Panem ludzkości? Panem Panów i Królem Królów? Miał. Ale w jaki sposób Ojciec mu to kazał zrobić? Przez śmierć, przez krzyż. Przychodzi szatan i mówi, słuchaj, ja to samo z tobie, ja, ja ci dam to samo, ale ja, ja, ja ci to ułatwię. Ja ci to ułatwię. I myślę sobie, że czasami, bardzo często taka pokusa, jaką mamy, to jest taka właśnie, że zrobimy rzeczy, do których Bóg nas powołuje, niekoniecznie w Boży sposób. No można to zrobić krócej, można, można pójść na skróty, można to załatwić, tak wiecie, łatwiej, bez większego wysiłku. Ale nie można. Czy na przykład można zlecić wychowanie dzieci szkółce niedzielnej? No zlecić może można, ale czy szkółka, nie, nie, ja, szkółka wychowuje nasze dzieci? Ja się bardzo cieszę, że macie szkółkę. Ale czy można powiedzieć, ja przychodzę do zboru, niech tam ciocia mądra czy wujek mądry wychowa mi dzieci. Można tak powiedzieć? No nie można tak powiedzieć. Chwała Bogu za szkółki. Ale trzeba pewne rzeczy robić w Boży sposób, samemu. Zwróćcie uwagę, jak to bardzo ważne jest, żeby podejmować wysiłek, podejmować odpowiedzialność, brać pewne zadania na siebie, bo jeśli ich nie weźmiemy, to się po prostu pewnych rzeczy nie nauczymy. To się po prostu nie nauczymy. Jest taki fragment w Pierwszej Królewskiej, piąty rozdział, szósty werset, który no, z zupełnie innej dziedziny mówi o dojrzałości, ale myślę, że jest to dobry obraz. Taki dobry obraz tego, co to znaczy być człowiekiem dojrzałym. Pierwsza Królewska, piąty rozdział, werset szósty. Mamy tutaj umowę handlową między Salomonem i Hiramem z Tyru. Salomon chciał mieć dobrej jakości drewno i mówi do swojego partnera w interesach, mówi tak. Nakaż więc teraz naścinać dla mnie cedrów w Libanie i niech przyłączą się moi robotnicy do twoich robotników. Zapłatę dla twoich robotników uiszczę ci dokładnie, jaką ty sam wyznaczysz. Wszak wiesz, że nie ma u nas ludzi znających się na wyrębie drzew tak jak Sydończycy. Co to znaczy znać się na wyrębie drzew? Doświadczenie. Słuchajcie, nie da rady być fachowcem, nie da rady być mistrzem, jeśli nie będziemy Się ćwiczyć w czymś. I zwróćcie uwagę, jak my to łatwo przyjmujemy w normalnym świecie biznesu, tak? Jak idziemy do lekarza, jakiego lekarza chcemy pójść? Dobrego, doświadczonego, tak? Pytamy się kogoś, słuchaj, a jak on leczy? No dobrze. Jak, nie wiem, jak chcemy pójść do prawnika, to jakiego wybieramy prawnika? Dobrego. No tak jest. Ale kiedy bierzemy się za kwestie duchowe, to nam się wydaje jakoś czasami, że tutaj to taki, nie wiem, Bóg takim, jakąś metodą skoków kangura to załatwi. Ale to tak nie jest. Ale to tak nie jest. Popatrzcie na pierwszy Tymoteusza. Też taki fragment, który mówi o, o dojrzałości. Pierwszy Tymoteusza, czwarty rozdział. Nie chcę wchodzić w siódmy werset, nie chcę w pierwszą część tego wersetu wchodzić. Chcę wejść drugą, od razu powiem, ale przeczytam cały. A pospolitych i babskich baśni unikaj, ćwicz się natomiast w pobożności. Literalnie tam jest słowo greckie, od którego nasza gimnastyka pochodzi. Gimnastykuj się w pobożności. Jeśli ktoś z was jest sportowcem, na czym polega ćwiczenie się? Na pięciu minutach raz na tydzień? Na godzinie albo nawet do dwóch, słuchajcie, bo jesteśmy naprawdę, naprawdę wiemy, o co chodzi, wiemy, że warto te dwie godziny zainwestować. Czy na tym polega? Też nie. Ćwiczenie, słuchajcie, ja powiedział, że ćwiczenie się w pobożności nawet nie polega na tym, że się modlimy tylko i czytamy Biblię, chociaż bez tego moim zdaniem w ogóle nie ma, tak jakbyśmy bez powietrza byli. Musimy, musimy się modlić i musimy, i musimy czytać Biblię, ale ćwiczenie się w pobożności polega na tym, że odkrywam swoje powołanie, jakie mam, odkrywam swój dar łaski, jakim Bóg mnie obdarzył i uwaga, i ćwiczę. Bo jeśli nie wyćwiczę tego daru łaski, jak myślicie, co się wydarzy? Zaniedbam go. Wyobraźcie sobie człowieka, nie wiem, jakiegoś naj, największego wirtuoza, nie wiem, jaki jest największy wirtuoz, Paganini? Powiedzmy, hipotetycznie, wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Wyobraźcie sobie, że rodzi się Paganini i stwierdza, moim powołaniem jest być największym wirtuozem na świecie. Dobrze stwierdził? Dobrze stwierdził. I w związku z tym leży do góry brzuchem. No bo po co? Jak już jest wielki, to jest wielki, prawda? Zwróćcie uwagę, że to tak, to tak nie jest. I myślę sobie, kiedy myślimy o darach łaski, Bożych darach łaski, które są nam dane, Biblia bardzo uczciwie mówi, ćwicz się natomiast w pobożności. Odkryj jakiś ten swój dar, czym masz służyć. Może to jest zachęta brata czy siostry, może to jest dar służenia ta, po prostu przez to, że, że pomagamy ludziom. A może to jest, a może to jest coś, czego się boisz, na przykład to, żeby tu kiedyś stanąć za kazalnicą i coś powiedzieć z sensem. A trzeba tego ćwiczyć. Słuchajcie, jak ktoś tak siedzi sobie i od razu myśli, że tutaj pierwszy raz wyjdzie i od razu mu tam wyjdzie dwadzieścia, dwadzieścia czy trzydzieści czy czterdzieści minut, to raczej, raczej mu nie wyjdzie od razu. I też, też myślę, że rolą oczywiście zboru jest to, żeby być wyrozumiałym dla kogoś. Pamiętam, kiedyś był taki U nas w zborze, w wspólnocie Radość w Warszawie mamy jednego naprawdę dobrego skrzypka, który generalnie zarabia, będąc skrzypkiem. I uczy jednego brata w naszym zborze gry na skrzypcach. I ten brat się uczył pół roku. I po tym pół roku wyszedł przed zbór, tacy, taki, wiecie, spięty, no i, i gra. No i jak myślicie, jak on grał po tym pół roku? Płynnie grał. Płynnie grał. Jakoś mu to wyszło. Tam ze dwa, trzy razy się pomylił. Jak wyszedł ten drugi brat, który jest tym skrzypkiem fachowcem, no to tam on sobie siada i, i od razu już mu tam idzie trzy poziomy dalej. Ale zwróćcie uwagę, jak super jest to, że ten pierwszy brat wziął się za to. Wziął się za to. I zagrał. Jak tego drugiego będzie brata brakowało, to on już, on już w tym momencie może zagrać. Trzeba się ćwiczyć w pobożności. Trzeba się ćwiczyć, jeśli chcemy być ludźmi dojrzałymi. Inaczej po prostu się nie da. Tytusa trzeci rozdział, czternasty werset. Tytusa trzeci rozdział i czternasty werset. Tutaj Brytyjka podaje tak. A niech się i nasi uczą celować w dobrych uczynkach, aby zaspokajać palące potrzeby, żeby nie byli nieużyteczni. Czy to dobrze jest być nieużytecznym? A raczej nie, nie, niedobrze. Myślę, że my chyba sami wiemy, że niedobrze. Ale jeśli nie chcemy być nieużyteczni, to co tu jest powiedziane? Niech się i nasi uczą celować. A literalnie tam jest powiedziane, jest takie słówko proistemi, które oznacza stawiać przed siebie coś. Niech i nasi się uczą stawiać przed siebie dobre uczynki. Co to znaczy stawiać przed siebie dobre uczynki? No nie można dobrego uczynku wziąć, tak jak, nie wiem, tego pudełka, bo go, bo go nie ma jeszcze, tego dobrego uczynku. Ale ja to rozumiem tak. Co to znaczy stawiać przed sobą dobre uczynki? To znaczy, że ja ten dobry uczynek chcę osiągnąć. Stawiam sobie jakieś wyzwanie. Stawiam sobie jakiś cel. Chciałbym do tego dobrego uczynku dojść. Chciałbym się przygotować. Chciałbym, żeby mi to wyszło. Chciałbym to zrealizować. Stawiam to przed sobą, stawiam to sobie przed oczyma i próbuję do tego, do tego celu w jakiś sposób dojść, żeby ten dobry uczynek osiągnąć. Pytanie brzmi, czy stawiamy przed swoje oczy jakieś dobre uczynki? Czy stawiamy sobie jakieś wyzwania? Czy stawiamy sobie jakieś zadania w naszym chrześcijańskim rozwoju, w naszym chrześcijańskim życiu? Czy po prostu, słuchajcie, ja mówię, ja nie chcę was za to krytykować, bo to dobrze, że przychodzicie co niedzielę do, do zboru. To jest bardzo dobrze. Ale mi, i być może dla kogoś to jest największy uczynek, jaki jest w stanie sobie postawić przed sobą. Ale myślę, że się zgodzicie ze mną, że to jest na jakimś etapie najlep-, naj-, najlepszy uczynek dobry, jaki można mieć, prawda? Że każdy z nas powinien z tego etapu pójść gdzieś dalej, do jakiegoś kolejnego dobrego uczynku. A może teraz, nie wiem, zacznę na grupę chodzić. A może teraz zacznę służyć swoim sąsiadom. A może zaangażuję się, a może będę więcej ofiarowywał, bo mogę.
Jakiekolwiek te dobre uczynki by nie były, warto te dobre uczynki stawiać przed, przed, przed siebie. Dlaczego? Żeby nie być nieużytecznym, tak jak ten psalm, jak ten fragment mówi dalej. Nie być nieużytecznym. Myślę, żaden z nas nie chciałby tak naprawdę być nieużyteczny. Ale żeby nie być takim, bardzo ważne jest to, żeby te dobre uczynki przed siebie stawiać. Jaka jest twoja wizja chrześcijaństwa? Jak postrzegasz chrześcijaństwo? O co chodzi w chrześcijaństwie? Myślę sobie, że niestety często mamy taką wizję chrześcijaństwa, że to jest taka stabilność, którą mam w swoim życiu. Fajnie, że jest gdzie pójść, fajnie jest, że ktoś coś fajnego powie, fajnie jest coś dobrego, inspirującego usłyszeć. To wszystko jest prawda. Ja nie mówię, że to jest, to jest coś złego, to jest prawda. Ale źle jest, jeśli nie stawiamy sobie żadnych wyzwań. Jeśli jedyne, co wiara robi, to stabilizuje nasze życie. Ta stabilizacja jest nam konieczna i niezbędna i dobrze, że ona jest. Ale jakieś wyzwanie, jakaś dojrzałość, jakiś nowy, dobry uczynek, który możemy sobie postawić przed oczyma, myślę, że się zgodzicie, że jest czymś bardzo dobrym. Żeby tak się w naszym życiu działo. Czy macie taki dobry uczynek? Jaka jest twoja wizja chrześcijaństwa? Jakie dobre uczynki stawiasz sobie za cel? Gdzie idziesz? Popatrzcie na drugi Tymoteusza, myślę, że też znamy ten fragment. Drugi Tymoteusza, trzeci rozdział, szesnasty, siedemnasty werset. Przeczytam od czternastego wersetu. Ale ty trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogo się tego nauczyłeś. Jest ten element trwania. Musimy trwać, musimy być stabilni, ale to nie wszystko. Popatrzcie dalej. Ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Od dzieciństwa zna Pisma Święte, może trwać, może być stabilny, może oprzeć swoją, swoje życie na Ewangelii i być zbawionym człowiekiem przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Ale zwróćcie uwagę, szesnasty werset, co ten szesnasty werset mówi? Po co powinniśmy czytać Pismo Święte? Na co ono nam jest? Całe Pismo przez Boga jest natchnione. I teraz do czego ono jest pożyteczne? Do nauki. Na czym nauka polega? Na dowiadywaniu się czegoś nowego. Zgodzicie się? Panie Boże, naucz mnie czegoś nowego. Naucz mnie czegoś nowego o sobie samym. Naucz mnie czegoś nowego o mnie. Naucz mnie czegoś nowego o tym, jakie masz cele w tym świecie. Naucz mnie czegoś nowego o tym, jak mogę Tobie pomóc w tym zadaniu, które mi stawiasz. Naucz mnie czegoś. Naucz mnie czegoś. Bardzo często czytamy Biblię po prostu dlatego, żeby potwierdzić to, w co już wierzymy. I to jest ważne. Ja nie mówię, że to jest złe. To, co wcześniej było powiedziane w czwartym wersecie. Trwaj w tym, mamy trwać. Bo przychodzą ludzie, którzy nam to chcą zabrać. Ale to nie wszystko. To nie wszystko, że trwamy w dobrych rzeczach. Oprócz tego jest też powiedziane, Pismo Święte jest pożyteczne do nauki. Więcej, do wykrywania błędów. Może się tak zdarzyć, że jak czytamy Biblię, to się okaże, że coś nam nie idzie. Zdarzyło się wam tak kiedyś?
Mi się też zdarzyło. Nie są to sympatyczne momenty, ale są konieczne do tego, żeby pójść dalej. Do wykrywania błędów, do poprawy. Na szczęście Biblia nie tylko zatrzymuje się na, na, na tym, że nas oskarża, że coś nam idzie nie tak, ale jest też, mówi o tym, co możemy poprawić. I w końcu do wychowywania w sprawiedliwości. Wychowywanie sprawiedliwości to jest taki jakiś, można powiedzieć, cały proces Bożego wychowania. Taki cały, całe życie gdzieś się mieści w tym Bożym procesie wychowania. Idziemy dalej. Coś nowego się dowiadujemy. Stajemy się kimś nowym. Podejmujemy jakieś nowe wyzwania. I za dziesięć lat patrzymy wstecz i mówimy nie do wiary. Nie do wiary, gdzie jestem. Nie do wiary, jak się poukładało. I dziękujemy Panu Bogu za to, że to się wydarzyło. siedemnasty werset. Aby człowiek Boży był doskonały, a inne tłumaczenia podają właśnie dojrzały. To chodzi o tą doskonałość w sensie dojrzałości, takiego wyćwiczenia, przygotowania. I właśnie dalej do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Ktoś może myśleć, ja się do takich rzeczy nie nadaję. Nie wiesz tego. Nie wiesz, gdzie będziesz za dziesięć lat. Nie masz zielonego pojęcia, co Bóg za dziesięć lat z tobą zrobi. A więc czytajmy Pismo też po to. Nie tylko po to, żeby utwierdzać się w tym, co wiemy, ale szukać nowych rzeczy. Panie Boże, pokaż mi, co nowego mogę zrobić ze swoim życiem. Gdzie mnie możesz użyć? Do czego? Nowego. I taki ostatni fragment, który chciałbym się podzielić z listu do Galacjan, czwartego rozdziału. Fragment, który bardzo, bardzo lubię. Czwarty rozdział listu do Galacjan. Przeczytam od jeden do sześciu. A mówię, dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego. No dzisiaj tak się nie dzieje. Dzisiaj dziedzic jakiegoś wielkiej fortuny różni się od niewolnika, ale w tamtych czasach i dziedzic, i niewolnik razem na podwórku, w pyle, w błocie się taplali i bawili. Jak byli umorusani tym pyłem czy błotem, to nie było widać, który to dziedzic, a który to niewolnik. Ale jest pod nadzorem opiekunów i rządców aż do czasu wyznaczonego przez ojca. Innymi słowy, stoi tam jakiś niewolnik, pilnuje, żeby się te dzieciaki nie pozabijały na tym podwórku, żeby im się krzywdy nie stało, jaka jest zbyt wielka. I koniec. Jeden jest dziedzicem, a drugi niewolnikiem. Nie za bardzo widać różnicę. Podobnie i my, mówi apostoł Paweł, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewolę żywiołów tego świata. Byliśmy dziećmi? Byliśmy dziećmi. Nie było wiadomo, kim jesteśmy. I tutaj nie jest takie oczywiste, do czego apostoł Paweł się odnosi. Może niektórzy mówią, odnosi się do czasu Starego Przymierza, kiedy byli dziećmi i byli pod takim właśnie, wcześniej mówi, że byli pod, trzymani pod strażą zakonu, trzeci rozdział, dwudziesty trzeci werset. Czyli ten, to prawo pilnowało tego ludu Bożego w takiej, można powiedzieć, takim okresie przejściowym, tak jak dzieciństwo jest takim okresem przejściowym, że ktoś już kimś jest, ale jeszcze nie do końca tym kimś jest, prawda? I tak samo lud Boży już był czymś, ale jeszcze nie do końca był tym, czym miał się stać. Bo ten lud Boży miał się stać najbardziej dojrzałą, przynajmniej do wieczności, jakąś takim etapem rozwoju dojrzałości właśnie po objawieniu się Jezusa Chrystusa.
Byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewolę żywiołów tego świata. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty, podlegał prawu, aby wykupił tych, którzy byli pod prawem, abyśmy usynowienia dostąpili. Apostole Pawle, to jak? Byliśmy dziećmi, a teraz co? Apostoł Paweł mówi, abyśmy usynowienia dostąpili. Zaraz to wyjaśnię. A ponieważ jesteście synami, dlatego Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych wołającego Abba Ojcze. Zwróćcie uwagę, byliśmy dziećmi, a jesteśmy synami. Co się zmieniło? I obraz, do którego apostoł Paweł się odwołuje, to jest taki obraz, którego my dzisiaj nie rozumiemy, bo, na, bo żyjemy w innej kulturze, ale w tamtej czasie było tak, że ten ojciec tego swojego syna pod nadzorem opiekunów miał do pewnego momentu. Przychodził czas, że ten syn miał pięć, sześć, może siedem, może osiem lat. Mówi koniec. Mówi chodź tu do mnie. I jak ten syn w tym momencie był, jak na przykład, nie wiem, był jakimś rzemieślnikiem, to brał tego syna do warsztatu. I go wszystkiego uczył. Jak był rolnikiem, to brał go ze sobą na pole i go wszystkiego uczył. Jak był jakimś leśnikiem, czy kim tamkolwiek, to brał tego syna ze sobą i go zaczynał wszystkiego uczyć. Po co? Żeby odziedziczył. Żeby odziedziczył, żeby znał biznes ojca. Żeby znał, żeby wiedział, jak to, jak to zrobić. I zwróćcie uwagę, szósty werset, co mówi? A ponieważ jesteście synami, dlatego Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych, wołającego Abba Ojcze. Po co nam jest dany Duch Święty? Właśnie po to, żebyśmy byli dojrzali. Właśnie po to, żebyśmy rozumieli, o co Bogu chodzi. O co chodzi? O Królestwo Boże. O to, żeby Królestwo Boże przychodziło, tak jak Pan Jezus nas nauczył się modlić. Przyjdź, Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Bóg chce, żebyśmy wzorem Jego Syna, Jego doskonałego Syna, który był dojrzały w stu procentach, który spełnił Jego wolę, który speł-, był posłuszny w stu procentach, Bóg od tego momentu posyła nam Ducha Świętego nie po to, żeby nam było fajnie i byliśmy zrelaksowani i śpiewali Abba Ojcze w takiej zrelaksowanej pozie, tylko posyła Ducha Świętego w nasze serca, żebyśmy tak jak Jezus Chrystus byli Mu posłuszni, żeby mógł nam ufać, żeby mógł nam powierzać ważne zadania, zgodzicie się? Co da, co daje większą radość Ojcu, jak to, gdy widzi, że Jego Syn umie sobie poradzić? A jak myślicie, co daje większą radość Panu Bogu? Jak gdy patrzy na nas i widzi, o, ona sobie radzi. Ona już sobie z tym radzi. Nie radziła sobie, a już sobie radzi. Ta moja córka już sobie z tym radzi. A ten mój syn też sobie już z tym radzi. Popatrzmy na to w ten sposób. Bóg się cieszy, kiedy jesteśmy dojrzali, kiedy stajemy się dojrzali, kiedy radzimy sobie z różnymi zadaniami, które nam daje w życiu. Czy to radzi z zadaniami w rodzinie, czy to zadaniami w zborze, czy to zadaniami w pracy, czy to zadaniami wobec dzieci, czy to zadaniami wobec wnuków, czy to zadaniami wobec świata, bo też mamy te zadania, bo jestem przekonany o tym, że jesteśmy, pamiętacie, jesteśmy pod korcem czy bez korca światłem?
Bez. Mamy swoje zadania. I życzę wam i życzę sobie, żeby nas, tak kolokwialnie powiem, kręciło to, że możemy robić coś w Królestwie Bożym, że możemy być dojrzali, że możemy być odpowiedzialni. Jestem przekonany, że Panu Bogu, że naszemu Ojcu w niebie to się bardzo podoba. Życzę wam i sobie dojrzałości. Życzę tego, żebyśmy nie rezygnowali, żebyśmy nie byli apatyczni, zniechęceni, zdołowani, żebyśmy nie mieli takiego poczucia, że po prostu no, jestem chrześcijaninem, byle się jakoś dokolebać do tego zbawienia, byle do piekła nie pójść, byle pójść do nieba, a jak jeszcze dzieci mi się uda mieć wierzące, to już chwała Bogu, to już sto procent wykonałem planu, albo sto pięćdziesiąt procent. Ale życzę nam, żebyśmy naprawdę mieli takie poczucie takiej ambicji, takiej zdrowej ambicji synowskiej albo córczanej. Chciałbym dla mojego ojca zrobić coś. Coś szczególnego. Coś, co wymaga wysiłku. Coś, co wymaga pracy. Coś, co wymaga przygotowania. Coś, co wymaga tego, żeby naprawdę, wiecie, to, to wymaga czasu. Żebyśmy mieli taką satysfakcję. Bo po to został nam dany Duch Święty, w którym wołamy Abba Ojcze. Po to jest ta bliskość z Bogiem. Po to. Po to jest chrześcijaństwo, można powiedzieć. Po to jest ta bliskość z Bogiem, zyskana przez Jezusa Chrystusa na Jego wzór, żebyśmy mogli, tak jak On, tak i my, cieszyć Ojca naszą dojrzałością, naszym posłuszeństwem. Amen.